A co tutaj ci elf przyniósł, Kacperku, dzisiaj?
Puzzles.
Kurczę, puzzle? Ale fajnie. O, w takim ładnym pudełeczku. Widzisz?
And look, I'm almost done.
<laughs> No pięknie już złożyłeś. A ty lubisz puzzle, prawda? Coś w tym roku wy tak nie otwieracie tego kalendarza, co adwentowego? Codziennie zapominacie chyba, co, Kacper? Dużo się dzieje w szkole i wszędzie. Kacperek może trzy okienka dzisiaj otworzyć, bo ostatnio nie otwierał. Co tam masz w tych okienkach?
I got this one, but I, I know this one, but I forgot the name.
Pokaż.
And I have this one.
O. No i jeszcze jedno.
Okay. Okay.
Ale stworki to są śmieszne.
Is it the pink?
A co my w tle oglądamy, Kacper? Co, co to za bajka tam leci?
Lorax.
No, Lorax. No dobra.
Can you help me open it?
Co tam jest? Co tam jest?
I got Pikachu!
O, Pikachu! Pikachu to i ja znam <laughs> z Pokemonów. Słuchajcie, dzisiaj mamy śniadanko w okrojonym składzie. Bo tak, Kacper już jadł, a Marek pojechał uratować wujka Mateusza. <laughs>
Tak zwana akcja rescue.
Tak, yy, bo coś tam z samochodem się popsuło, ale później przyjadą razem na śniadanko. Więc my na razie pierwsza tura sobie zjemy, czyli ja, Wiktoria i Damian, a później druga tura przyjedzie na śniadanko. Jak tam śniadanko, Wikuś? Mhm. Dobre, co? Kiełbaska widzę, że tutaj już wjeżdża na grubo. A ja tutaj mam, słuchajcie, herbatkę od Andziaks i od Luki, których serdecznie pozdrawiam. I ja już miałam tą przyjemność testować tą herbatkę już grubo, grubo przed premierą. Jeszcze mi trochę tej herbatki zostało. Muszę właśnie zamówić ich najnowszą herbatkę. Nie wiem, czy widzieliście te opakowania, jakie one są piękne. No, a tutaj mi się parzy. Fajna świąteczna herbatka, więc... Ach, pijemy, jemy i świętujemy. Hejka kochani, witam się z wami w kolejnym vlogmasie. <laughs> Powiem wam, że z tego szczęścia, euforii, z tego wszystkiego ja zasnęłam chyba, nie wiem, wczoraj o pół do drugiej w nocy dopiero. E, jeszcze pamiętam, że pisałam z Lolą i Lola mówiła, co ty jeszcze nie śpisz, już do spania.
No ale jej powiedziałam, jaka sytuacja i w ogóle, no to powiedziała mi, że się nie dziwi wcale, że nie mogłam zasnąć. Jak widzicie, za mną stoją krzesła. Damian mi właśnie wyciąga myjkę, bo chce sobie umyć taras, a chłopaki idą, słuchajcie, na rower, więc jest fajna pogoda, jest słonecznie bardzo, ale ja akurat mam fajnie, bo mam cień. A, i jeszcze chyba jedzie Marek w ogóle na śniadanie. Właśnie sobie zaczęłam myć najpierw wycieraczki i zaraz myjemy całość. No tu niestety, słuchajcie, jak to Damian stwierdził, natura wciąga dom do siebie.
Pochłania to wszystko.
Tak jest. Ale też wiecie, jest taka prawda, no że wiecie, no tu ciągle nam kurzą. I jak nie przycinanie płytek, to coś tam. I ja już dawno nie myłam tarasu i możecie powiedzieć, po co ty znowu to myjesz, ale on już troszeczkę tak, no tutaj to, zwłaszcza, że tutaj nie ma tego dachu, no to on się bardziej brudzi. No i wiecie, nie chcę, żeby mi to, nie wiem, jakieś plamy się porobiły czy coś. A poza tym niedługo będziemy mieć gości. Więc też bym chciała, żeby było po pierwsze ładnie, a po drugie też ten cały ten brud się bardzo później wnosi na taras.
Mhm.
A wiecie, no teraz to, to co tam panowie działają, to bardziej działają w środku w basenie, więc oni już tutaj mi nie chodzą tak jakby, więc można to poczyścić już i raczej takich, wiecie, no strasznych jakichś tutaj koparek to już raczej nie powinno być.
No nie wiadomo.
Dopiero później, jak będzie się garaż, wiesz, zaczął budować, nie? No. Chłopaki, jak słyszycie, zrobili sobie przerwę w rowerowaniu.
Mhm.
Ja uwielbiam mycie myjką. To jest takie satysfakcjonujące, bo ja od razu, ja właśnie już mówiłam gdzieś na jakimś vlogu, że Damian też bardzo lubi, bo jest od razu efekt.
Jest bardzo, ja też to lubię. Chodzi o to, że to widać po prostu od razu.
Tak, ale to jeszcze, wiesz, to jeszcze będę czyścić, nie? Ale no, no tak, no jest od razu, wiecie, od razu jest efekt, nie?
Dobrze jest, nie?
Jest różnica, widać, że ktoś tutaj coś działał.
Wiecie, to na razie jest tylko tak spłukane elegancko, bo to się jeszcze nabrudzi z pięć tysięcy razy, póki się to nie skończy i nie będzie położona trawa.
No.
No tak.
Dopóki się to nie skończy, no.
No tak, no, no to, to tak będzie, no. No ale wiecie, no ja nie chcę takiego...
Nie no, bo jak już tam się takie zielone robiło, no to...
Nie, to bo to, to są algi, nie? To jest normalne na Florydzie.
O, coś.
Takie rzeczy się właśnie robią, takie, taka zieleninka. I wiecie, ja nie chcę, żeby mi się tam płytki odbarwiły, choć, czy coś, chociaż one nie przylegają do tych płytek. To są właśnie specjalne płytki, żeby, żeby one nie przyjmowały brudu, ale no wiecie, no wyglądam se przez okno, nie? Goście niedługo będą, no wiecie jak to jest, no każdy chce mieć ładnie, nie? Mimo tego, że mam cały czas tutaj remont.
Mhm.
<laughs> Budowę w sumie, nie remont, tylko budowę basenu.
Mm.
Ale i tak jest ładnie, nawet jak się tak przez okno, nie? Wyjrzy tutaj te schodki, to i tutaj, no.
Jak się stanie tutaj, to, to jest bardzo ładnie. Tak się utnie, tak tutaj.
Utnie tą rurę tam wykopaną i te jakieś tam, nie wiem, pozostałości po czymś.
No.
<laughs>
No. <laughs>
Nie, będzie piknie, jeszcze chwila i, i jeszcze będziemy wracać do tych vlogów.
No właśnie.
Nie dobrze, nie dobrze. No nic, ja kończę, słuchajcie, i chyba będę jechała jeszcze do Lowesa z Markiem, bo Marek chce coś, jedną rzecz kupić i tu zamontować. No tak, no. Nie wiem, w ogóle chyba dzisiaj będzie padał deszcz. Albo...
Dzisiaj ma nie padać, ma w nocy padać dopiero.
A w nocy ma padać. No to nawet lepiej, że to się umyje, to wtedy już deszcz nie będzie ten, tego brudu.
Sprawdziłem. Bo jak mi się, jak mi się będzie nudzić, to będę chciał wziąć myjkę i kor korwetę niebieską umyć, bo już dawno nikt o nią nie dbał.
I co chcesz? No, brudna już jest. Mm.
Mm.
Jest brudna, bo ostatnio widziałam, że jest, no.
I wymaga miłości.
Wymaga miłości, no. A masz dobrą dzisiaj pogodę, bo nie masz w ogóle słońca, nie?
No. No więc...
Nowego nie musisz myć.
Nie, jeszcze jest czysty.
Nie, <laughs> jeszcze nie.
Jeszcze jest czysty.
No dobra, kończę to, bo szkoda już dnia, nie?
No.
Ale ile ja to myję, Damian? Wiesz, o której ja tu wyszłam?
Nie wiem, o siódmej zacząłeś?
Rano? Nie no, nie wkurzaj.
<laughs> Nie, no, nie no, z godzinę to robisz, myślę. No, no z półtorej może.
Tak?
No jakoś tak.
No ale wiecie, tak dokładnie jeszcze z fugami, żeby te fugi też dobrze doczyścić.
No.
To i tak nie jest wcale długo.
No.
Ale jest super, dzisiaj jest idealna właśnie pogoda do tego, bo nie, znaczy tu i tak nie ma słońca, zauważ.
Jest idealne, no.
Cały dzień później nie ma słońca, jest cień.
No tutaj tak.
Bo tu akurat, wiecie, jakby zasłania dach cały, nie?
No, ja akurat trafiłem na taką pogodę, jak z Kacprem biegałem, to jeszcze było trochę słońca i się...
Tak, to mieliście całkowicie słońce, no.
No i się, i się trochę zgrzałem, ale tak to teraz już jest spoko.
Ale teraz jest super pogoda.
No.
No dobra, lecimy. No od razu, słuchajcie, lepiej ten taras wygląda. I cały basen, mimo tego, że trwa tutaj budowa. Kasper sobie je tutaj obiadek, a my co, partyjkę strzelamy?
Chess.
Dobra.
It's, it's a bit heavy, so.
Przewróciły nam się. Dobry piątek był. Były gdzieś na imprezie. Nie, ale u nas dzisiaj, słuchajcie, trochę wiało. Aż, o dzi- aż dziwnie. Dajesz pan, dajesz.
I jak, Aniu, nowym samochodem?
Nie jest fajnie.
Nie jest fajnie?
<laughs> Nie, jest fajnie, ale całkowicie y, inaczej się go prowadzi niż ten poprzedni. Trzeba się tak troszeczkę na nowo go nauczyć. Też jest ba- bardzo skrętny jest, chyba jeszcze bardziej skrętny od tamtego, bo mimo tego, że słuchajcie, to jest bardzo duży samochód, to na przykład porównując Marka pick-upa, który jest z paką, on szty, sztywniak, nie?
No nie, mój to jest wóz drabiniasty.
Straszny. A Suburban jest właśnie, ma to do siebie, że on mimo tego, że jest wielki jak po prostu autobus szkolny, to on jest mega skrętny. I ja mogę, wiecie, na raz normalnie zawrócić, zakręcić, nie ma problemu, a Marka na przykład tym, gdzie one są takie samej, samej wielkości i długości, nie? Jest już problem. Ale nie no, nie no, pięknie, no. Ja uwielbiam właśnie, ja pamiętam to, jak, pamiętasz, Marek, jak ja się musiałam przestawić z Sciona, z mojego pierwszego samochodu, który sobie tutaj kupiłam w Stanach, na, na właśnie na Suburbana, to tak jakbyście się z Toyoty Corolli przerzucali na takiego wielkiego suwa, nie?
No, na Suburbana. No.
To jest w ogóle, yy, znaczy na początku wam się wydaje, że ojejku, jak ja będę tym jeździć, to jest takie duże, a powiem wam, że później jak, wiecie, jedna przejażdżka już wam tak zmienia punkt widzenia, bo po pierwsze siedzicie bardzo wysoko, tak jak na przykład, nie, z korwety się przesiada do, do właśnie do tego naszego, ym, a no to w ogóle wiecie, no niebo a ziemia, to wszystko widać.
Tak.
Jaki piękny zachód słońca tam mamy.
Uwaga.
Ujujujujujuj, musisz chyba przygasić troszeczkę. Jak pięknie, proszę państwa, tam jest.
No nie w tę mańkę.
Kocham te zachody słońca tutaj, naprawdę.
Ależ pięknie jest.
<laughs> Fajnie, bo dzisiaj jak wyszłam też y, y, na zewnątrz pokazać rodzicom, wiecie, dzwoniłam na FaceTime'a do moich rodziców, to moja sąsiadka z naprzeciwka mówi, nowe auto, nowe auto. Ja mówię, że tak, ona super i tam dzieci od razu, <laughs> wiecie, oni tacy fajni są. No, ale, ale mówię, właśnie tutaj wam się zmienia w ogóle pole widzenia, bo siedzicie dużo wyżej, jest wysoko. Ja w ogóle kocham ten samochód za to, że on jest taki bezpieczny. Ja przeżyłam w nim jeden wypadek, co Może niektórzy z Was pamiętają. I naprawdę czułam się mega w nim bezpiecznie, mimo tego, że to naprawdę była taka dość gruba kolizja, nie Marek?
No.
Pamiętasz to?
No sześć miesięcy samochodu nie mieliśmy później.
No, ale no nam się nic nie wydarzyło i naprawdę y, czuję się w tym samochodzie bezpiecznie. No i wiecie, dużo miejsca dla wszystkich i jeszcze wszystko mogę zabrać ze sobą. To jest najlepsze. Nie, ale ta kierownica robi różnicę.
Jest fajniejsza, nie?
Dużo fajniejsza. A właśnie tak jak wiesz, my naprawdę długo jedziemy do tej North Caroliny, to będzie super się jeździło.
No.
Czy nawet gdzieś indziej, jak się wybierzemy.
No jest ona, jest ona dużo.
No i też...
Mi to się podoba tam w ogóle, wiesz, ilość teraz przejechanych mil.
<laughs> Tak, tak.
sto.
No właśnie tata się pytał, no to ile teraz masz mil przejechanych? Ale też mi się ten szyberdach bardzo podoba. My kiedyś mieliśmy w jednym z tych suburbanów. Nie wiem, czy nie w czarnym?
W czarnym nie, w złotym.
W tym złotym chyba, tak? W tym naszym pierwszym.
No, no, no.
Było ten, było, yy, był właśnie szyberdach. Ja lubię. Zwłaszcza, wiecie, na Florydzie, jak jest takie piękne niebieskie niebo, e, czy zachody słońca, czy gwiazdy, na przykład dzieciaki, jak teraz będziemy do North Caroliny jechać, nie?
No.
Będą sobie ten... No nie.
Damian o gwiazdach przecież powiedział, jak wszedł, nie? O, ale będzie gwiazdy widać.
Tak, że all fajnie. <laughs> No.
Gwiazdor.
A tu u nas naprawdę, słuchajcie, w Loxahatchee tak fajnie widać gwiazdy. E, całe, całe przecież kon- konstelacje, tak?
No.
Wikusia zawsze nam mówi, o, mały wóz, duży wóz, o, tutaj, tak.
Radiowóz.
<laughs> No a teraz idziemy sobie z Markiem do losu. Mieliśmy dzisiaj w ogóle gdzieś iść sobie na randkę jeszcze wykorzystać, że mamy Damiana, ale mnie, ja tak mówię, kurczę, Damian zaraz wyjeżdża i chyba chcieliśmy tak posiedzieć w domu, nie? E, razem sobie właśnie tak posiedzieć i... O, tutaj fajnie dzieciaki.
No.
W, w, tutaj, słuchajcie, jeżdżą, a to na rowerach, a to na takich motorkach. Tutaj to jest w ogóle tak, jakby się Ameryka zatrzymała. Jak oglądaliście Stranger Things, ten serial, to ja normalnie to oglądam teraz, wiecie, no pierwszy raz, nie, nie jakoś się nie wkręciłam wcześniej w ten serial.
Mm.
To mówię, kurczę, normalnie to są te lata osiemdziesiąte tutaj, nie? Tak jakby się zatrzymało. Dzieciaki, wiecie, na dworzu, to nasz Kasper też dzisiaj cały dzień latał tam po dworzu, nie?
No.
No dobra, jedziemy.
This is what?
Easy.
Yeah, okej. Dobra, dawaj, jedziemy.
Okay, go, go, go.
Patrz.
Oh.
Dobra, tylko się wyprostuj, pamiętaj. Dobra. Nabierz prędkość.
What a sprint!
Jedzie.
No hands?
No hands!
Yeah, totally. This is easy.
Mamy to. Mamy to, tylko pamiętaj, żeby się zatrzymać zaraz, nie?
You gonna stop at my house.
Okej.
My już w Lowe'sie. Powiem wam, że jakoś się schłodziło, nie wiem. Mi tam jest zimno od razu, automatycznie. <laughs> Ale przed chwilą też Damian wysłał nam, jak Kacper zasuwa na rowerze. Jedni powiedzą, że to jest późno, inni powiedzą, że fajnie. Słuchajcie, na każdego przychodzi czas i pora. Kacper jakoś wcześniej, wiecie, no, bał się najbardziej tego, że się przewróci. I jak widzieliście, on tam jest no, w kasku, no to prawidłowo, ale wiecie, i nałokietniki, i, i wiecie, i to, i to wszystkie te ochraniacze, więc fajnie, że się przemógł, odważył i my widzieliśmy, że z Damianem najszybciej to zrobi. No i słuchajcie, jeden dzień im zajęło i Kacper jeździ na rowerze, nie Marek?
Tak.
No więc y, jesteśmy dumni z naszych chłopaków. <laughs> Właśnie przed chwilą nam wysłali wideo, więc fajnie i co my, wam, Marek, w ogóle mieliśmy kupić tutaj w tym Lowe'sie? A, to tą kratkę taką do... Powiedz, co ty miałeś kupić?
Nie, muszę zobaczyć czym tą, tą kratkę do, do, bo do tego nowego samochodu nie załadujemy tej kratki, bo ona jest długa, nie? Do, do basenu, ale też musimy żarówki.
Mm. A, żarówki do lamp, tak.
No i wyrwać się z domu.
<laughs> No, taka randka.
Się babci to chyba.
Widzicie, to jest ta kratka. To jest ta pomiędzy schodami a tarasem basenowym, ale rzeczywiście ona się nie zmieści, to na pick-upa tylko.
Tak, bo ja muszę ich kupić, Aniu, pięć.
Na pakę. A szpie? No tak, bo taka jedna nie starczy, no.
No tak, bo tam jest pięćdziesiąt stóp, no. To są chyba dziesięciostopowe. Hmm.
Mhm. No nic, no to idziemy po żarówki. Myślę, czy sobie właśnie nie kupić dwóch takich gwiazd mniejszych, bo jak wiecie, ja przed domem mam e, te duże, ale sobie dokupić te, żeby one stały w kuchni, bo my niedługo mamy właśnie to przyjęcie mm, świąteczne. No i później, wiecie, od razu są święta też, więc ładnie by to y, wyglądało tak w kuchni, zwłaszcza że wiecie, u nas y, tam w tym miejscu, gdzie bym chciała je postawić, no to mamy czarny kamień, więc by rzeczywiście je było ładnie tam widać. A one też mają super cenę, bo one kosztują tylko siedem dolarów. Więc naprawdę są spoko. O, tutaj macie cenę siedem dziewięćdziesiąt osiem. Jak pod taką palmą, Marku, wyglądam?
Ania, bardzo mi się podoba ta palma.
Czy ja? <laughs>
No ty to swoją drogą, no ale palma, nie?
Tak, słuchajcie, bierzemy, znaczy nie, nie dzisiaj, ale już się zdecydowaliśmy, żebyśmy chcieli takie palmy. Znaczy my chcemy dużo palm.
No.
Zwłaszcza tam z tyłu, wiecie, na, mm, tam gdzie będzie basen. I tak właśnie się zastanawiamy. Ale jeszcze musimy się wstrzymać, jeszcze muszą skończyć to. I wtedy będziemy szaleć.
No bo to teraz, teraz jak kupimy, to oni kurczyją za...
Bo tu jest jedna, jak widzicie, i tam są jeszcze dwie.
No.
I takie, wiecie, dwie byśmy na razie kupili. Super by wyglądało.
Podoba mi się. Idziemy dalej. Słuchajcie, no wykupili mi wszystkie gałązki, nie? Mam czerwone gałązki ładne, takie <laughs> podświetlane, ale myślę, nie ma ładnych gałązek takich, wiecie, nawet sztucznych, takich świątecznych, bo już naprawdę zostało takie mm, całe nic.
Chamy.
Takie mamy w Megi, nie wiem, czy pamiętasz, <laughs> chyba teraz.
Maybe.
Ale teraz mi Marek doradził, że może taki eukaliptus. To jest, wiecie, prawdziwy eukaliptus i on jak oszroniony właśnie do tego czerwonego ładnie by wyglądały.
One fajnie wyglądają, jak oszronione.
Bo ja się zaczęłam zastanawiać nad tym, ale Marek mówi, że takie są sztuczne trochę wyglądają, one są tak farbowane, bo tam jest taki naturalny kolor.
No.
Czy nie, czy to ci się nie podoba w ogóle?
To mi się nie podoba w ogóle.
Bo ja też myślałam o tym.
Nie, mówię ci to, Ania.
To, nie? Ten eukaliptus.
Eukaliptus.
To co, wezmę takie dwie paczki w razie czego.
Tak.
Dobra. No dawajcie, dawajcie, chłopaki! Słuchajcie, my mamy movie night. <laughs> Ja już na kanapie, pod kocykiem, świerszcze nam tu świrgolą i oglądamy.
Gdzie było?
Na dole drugi
Mhm. Jest fajnie, na czyściutkim tarasiku.
A no.
Na czystym tarasie, co nie?
No, mówię właśnie, że na czystym tarasiku elegancko jest. Czy ktoś może odpalić kominek? Klik, klik. Szybko klik, klik. A, <laughs> idealnie. Pa, kochani, widzimy się jutro.
A tak się kończy oglądanie filmu. Proszę bardzo. Impreza w re.
W piętnastu minutach tego filmu.
Po piętnastu minutach filmu, który ciocia chciała oglądać, no nie wyszło. Ciocia Kretka z Ameryki.